Dobra, nagrywam to już drugi raz, bo za pierwszym razem już ten film nagrałem i wchodzę do OBS-a, patrzę, a tam to się nie nagrywa. Więc w tym filmie stworzyłem dwa sojusze. Oś oraz Alianci. Są tutaj państwa w tych dwóch sojuszach, które należały lub dołączyły do danego sojuszu w latach II wojny światowej od 1939 do 1945. I też na przykład w aliantach jest na przykład takie Haiti czy Dominikana, ponieważ te państwa też dołączyły do aliantów chyba w 1944 roku, jak sobie patrzyłem. Oraz Polska też tu jest w aliantach i Polska ma wojnę z Niemcami. I cel jest taki, żeby tutaj wybuchła wojna pomiędzy aliantami a osią. A ty nie zapomnij dać łapki w górę, suba, wbić na mój serwer Discord, wbić na kanał Asewek Plus, wbić na mojego TikToka, do wszystkiego jest link w opisie oraz zajrzeć opcję wspierający oraz napisać komentarza z pomysłem na film z frazą pomysł na film. I ja to już nagrywam drugi raz, więc ja wiem mniej więcej, jaką ja taktykę muszę zrobić. No sorry, niestety tak wyszło. To nie moja wina, że za pierwszym razem to nagranie się jakoś samo wyłączyło. Nawet nie wiem, co ja kliknąłem. Czy ja dwa razy coś kliknąłem, zatrzymaj, włączyć, zatrzymaj nagrywanie tak szybko, że nie zobaczyłem. Nie wiem, mniejsza w to. A dobra, na pewno muszę wezwać do wojny moich sojuszników, bo początkowo tego nie zrobiłem i przez pierwszą turę walczyłem sam przeciwko całym aliantom oraz sobie tu wszystko poustawiam. Podatki na maksa, bo to już nie ma co. Moja gospodarka i tak, jeśli bym to trzymał, te podatki bym trzymał normalnie, to i tak moja gospodarka by w chwilę padła. Dobra, wszyscy dołączyli, a trochę tutaj poskipuję sobie trochę pieniędzy na farmie po prostu. Tylko mam wojsko przy Berlinie, które jest bardzo blisko Polski i tutaj coś powalczę po prostu. No ten widać, jak szybko mi tutaj ten przychód spada. Na zachodzie oni też tutaj, jak widać, mają naprawdę dużo wojska. Więc nie wiem, lepiej się chyba po prostu bronić na wschodzie, gdzie będę mógł się jakoś wybronić i wyprowadzić kontrę i po prostu uciekać przed moim wrogiem. Ale nie wiem, na razie sobie tu coś poogarniam. Oj, oni sobie 1000 wojska tam zrobili. Oni mogą mnie tutaj łatwo przebić. Dobra, już mam 4000 przychodów, więc to, co teraz też robię, to biorę pożyczki. Biorę pożyczki najszybciej jak się da, bo ja zaraz i tak będę miał potężne długi. A teraz jeszcze mogę wziąć jakieś sensowne pożyczki. Później to mógłbym brać naprawdę po 1000 złota tutaj. I to by było za mało. I teraz jak mam tyle pieniędzy, to mogę poszaleć, ale też nie jakoś bardzo, bo punkty ruchu. Muszę wykorzystać jak najwięcej pieniędzy i jak najmniej punktów ruchu, żeby jak najmniej pieniędzy mi długi zjadły. Więc po prostu to zrobię na dwa razy w Berlinie. Nie, teraz sobie w Lipsku coś wyrekrutuję i jeszcze tu. I stąd będę po prostu prowadził jakieś kontry czy coś. Ja też nie zapewniam, że ja tutaj jakoś długo przeżyję. No raczej myślę, że ja tutaj przeżyję naprawdę krótko. Ale później jak upadnę, to też sobie będę oglądał, jak tam moi sojusznicy sobie będą radzili. Przecież wcześniej to oni sobie sam, jak ja stracę wszystkie tereny, wcześniej jak ja straciłem swoje wszystkie tereny, to oni sobie po prostu wzięli rozejm oś z aliantami. Więc nie wiem, może się po prostu muszę bronić do upadłego w Berlinie czy coś. Na razie jak sobie moi tutaj sojusznicy radzą. Bułgaria walczy z Grecją, No tutaj Słowacja się wbija w Polskę. No dobra. A Finlandia? Finlandia w sumie... Nie, Finlandia się tutaj z Norwegią bije, no tak. Nie wiem, póki co po prostu wyprowadzam jakieś kontry, które i tak pod względem strategicznym mało mi dadzą. Jeszcze Turę skipnąłem. Jeszcze USA mi się tutaj desantuje i jeszcze Dania przysyła jakieś wojsko. No dobra, przeżyję. Północy z południa, na zachodnim froncie z południa to po prostu już trzeba uciekać. A może ucieknę tu? A tutaj z Polską mogę jeszcze sobie, jestem jakoś sobie w stanie poradzić. I z północnym zachodem, co tam jest, Niderlandy i Dania. Chociaż chwila, mogę tutaj im poniszczyć trochę armię. Tak jak patrzyłem, ile tu mają armii, to jestem w stanie. No i tu mają już 2000 wojska, to tam nie ma co głupio umierać, myślę. Myślę, że dużo wojska też wyślę na Danię, w sensie dużo wojska to jest 1800 wojska, ale dla mnie to jednak jest dużo. Już tutaj jakieś 300 wojska doślę. Do Gdyni cały czas przysyłają jakieś wojska. Tutaj i Belgia się desantuje swoje wojsko, i Dania desantowała. Może trzeba byłoby tą Gdynię po prostu zdobyć i żeby ich tam wypalać, ale ja nie mam wojska, żeby ich tam później wypalać, więc trochę słabo. I też tego wojska nie wyrekrutuję, bo już myślę, że ja z tych długów, co tutaj mam, to ja nie wyjdę. Tutaj mogę ich spróbować poniszczyć trochę. Tutaj się w Kielu zorganizuję. Oj, tutaj potężny desant, to chwila, to ucieknę do Słupska i Piły. I bym chciał jeszcze to coś zniszczyć, Grodzisk Wielkopolski, ale już tego nie zrobię. No dobra. Okupują Berlin, ale może nie na długo, może, bo w Berlinie mają mało wojska, ale przy Berlinie jakoś... Przy Berlinie to ja nie mam zbytnio żołnierzy. W sensie nie mam w ogóle wojska przy jakiejś prowincji, która graniczy z Berlinem. Muszę tam dopiero coś dosłać. Oj, tutaj się Niderlandy desantują, to ja ucieknę, ale na ich tereny. Oczywiście strategicznie tak bardzo fajnie. No i widzę, że Polska sobie też tam coś dorobiła. No to jest bardzo trudne. Też trzeba wziąć pod uwagę to, że pewnie najbardziej te boty to AI się z tych wszystkich wojen skupia właśnie na mnie, na Niemcach. Chociaż tutaj Bułgaria też jest niszczona. Turcja? Turcja była... No tak, Turcja chyba też była w aliantach. No tak, była. Dołączyła tam w jakimś tam momencie. A co, oni się wycofali z wojny? Dania? Halo? Nie. To czemu nie mogę wbić na ich tereny? A bo punktów ruchu nie mam, no tak. <laughs> Ja co tak szybko służyłem, nawet tego nie zobaczyłem. Festung Breslau upadł. No cóż, historia się powtórzyła. Okrążony Wrocław upadł, tym razem w lipcu. Dobra, wbijam się chociaż trochę tam na Niderlandy i może jeszcze z Danią coś pokombinuję. O ile tam jakieś potężne wojsko się nie zdesantuje. Oj, widzę, że na froncie francuskim to też już jest końcówka moich zmagań wojennych. Tu muszę jeszcze wojsko podzielić. Kurde, to tu wyślę mało wojska. A na Kopenhagę tam wyślę o wiele więcej. Ja jestem tak rozbity na trzy armie, bo Frankfurtu to już nawet nie liczę. Frankfurt zaraz upadnie. Chociaż niech coś może zaatakują. Zawsze to chociaż na chwilę jakąś prowincję odbiją. O, nie udało im się, no cóż. Ale Frankfurt, mimo tego, że tam już nawet nie ma wojska, to dalej stoi. Widzę, że tutaj potężne już jakieś Dostawy przypływają. No dobra, mam całą Danię i wypadałoby się tutaj jakoś bronić, bo to jest tylko jedna prowincja w sumie. Więc chwila, coś takiego, ja tu coś gdzieś jeszcze mam niezbyt, tam już w Holandii też upadło wszystko. Oj, no 23 wojska ostatnie mam swoje, no to tu mogę zaatakować. Bo tam było 3 żołnierzy, ale nie wyszło. No dobra, cała Dania odbita i jak sobie tu inni poradzą. Chcą pokoju, ale ja się na to nie zgadzam. No i znowu się chyba tutaj... Nie, nie dogadali się tym razem na pokój, ale czy ja to muszę serio za każdym razem odrzucać? No spoko. Ja się na żaden pokój tutaj nie zgadzam. Każdy mój sojusznik tutaj powoli umiera, tutaj jeszcze na Bałkanach będą się bronili. W tych najgorszych państwach osi. Całe Włochy też już tutaj, prawie całe Włochy już też upadły. Polska podbija Węgry, trochę słabo. I nierealistycznie. Zaczynają się powoli tu alianci wlewać na Rumunię. Włochy, ale Włochy tutaj jeszcze coś sobie podbiły, tutaj na wyspach się bronią. Jak tam Japonia se radzi? Japonia po prostu se jest. No dobra. Co oni przypomniałem do tego, że tutaj we Włoszech walczą Japończycy. No ale myślę, że to też prędzej czy później padnie. O, już przestali wysłać do mnie oferty pokoju. O, znowu. No dobra, tutaj też wyspy już włoskie padają, widzę. Coś tu jeszcze się takiego naszego broni? Nie. A jak tam Japonia sobie radzi? Jak tutaj nikt zaraz nie przypłynie, ale Japonia gdzieś sama z siebie zaczęła płynąć. No, dałoby się to jakoś raz a dobrze odrzucić. By było fajnie. Gdzie oni płyną? Czemu oni nagle zawrócili? I zniknęli? Co? Chyba może nie czaję przekazu. Ale coś tu się chyba dzieje powoli. Ale biorąc pod uwagę, że te boty w Age of History do najmądrzejszych nie należą, to wątpię, że w ogóle ktoś się na tą Japonię zdesantuje. A ja nie wiem, czy mi się opłaca tutaj jakoś długo na to czekać. Japonia sobie coś tam dorekrutowała, ale to wojsko pewnie też sama z siebie zaraz gdzieś zniknie znowu. Znowu gdzieś płyną, a bo oni tutaj jeszcze toczą wojny, no tak, bo tu jeszcze Australia jest. No ale w tej Australii też nic się nie dzieje, widzę. Nowa Zelandia? Też po prostu sobie jest i nic jej się nie stało. A straty w wojnie cały czas rosną, może jakieś bitwy na Pacyfiku się dzieją. Ale bitwy morskie w Age of History 2 nie są aż tak ciekawe jak bitwy na lądzie jednak. Też chodzi o to, że te prowincje na morzu są jednak takie większe i ciężko na taką bitwę w ogóle znaleźć. No płyną tutaj Japończycy, się biją z Chińczykami. A Chiny coś tutaj... A ja mogłem w sumie teraz do aliantów dodać te Chiny, tą Chińską Republikę Chińską, teraz Tajwan mogłem sobie dodać, no ta. No dobra, nic z tym już nie zrobię, nie? To i tak jest... Nie wiem, czy mała, czy duża różnica. Na pewno jest to bardzo duża różnica dla Japonii. Ale te dwa państwa to są Chiny. To mogłem sobie dodać obie, nie no.
Mój błąd. Powinienem był dodać Tajwan. No to jeszcze Filipiny są, a Filipiny... Ta, Filipiny są w aliantach, no ale one też nic nie robią. One są w stanie wojny tylko z Japonią i Chorwacją. Ciekawe. Do innych nie przyjęli? Po prostu wezwania czy co? Ci też. Czemu oni nagle nie są w stanie wojny z Niemcami czy coś? W sensie wiem, że mnie całego podbili, ale... No i tak. Powinni dalej tutaj ze mną walczyć do momentu, aż ze mną nie podpisali pokoju. Desant leci? Od Meksyku. Udało im się. Coś się tu w końcu stało. Ale tam 500 wojska pozostało. Wątpię, że ktokolwiek tutaj przyśle jakieś swoje wojsko, ale tak, robią się desanty tutaj powoli, coraz więcej. Filipiny? No ale by zorganizowali jakieś większe te desanty w sumie. No Japonia sobie z czymś takim poradzi. Myślę, że na spokojnie. O Chiny i Wenezuela. No ale tutaj coś się coraz więcej dzieje, widzę. O, nie wysłali tym razem oferty pokoju, ciekawe. Ale coraz więcej tu wojska płynie, widzę jakieś... No coś tu się dzieje, ale tutaj... O, nawet z Europy już powoli płyną. No i tutaj już powoli... Tutaj Japonii już powoli zaczynają bronić staki po 10 wojska, co dobrze nie wróży. Tutaj się rozciąga ten front i tutaj. Chociaż nie, no tutaj już jest cała Japonia podbita. Tu jeszcze coś im pozostało. I oni mają 99%, czego oni jeszcze nie podbili? Sprawdźmy sobie na taką Francję. Czegoś z Japonii. A tu mają wyspy jeszcze Japończycy. To aż dziwne, że ja po prostu sobie patrzę na Francję, z kim mają wojnę sobie i patrzę, że z Japonią i coś tutaj po prostu szukam, gdzie jest Japonia. To nie powinno tak działać, nie wiem czemu akurat się tak stało. Ciekawe, czy AI się też desantuje na tą wyspę, czy to długo minie. Kurde, już myślałem, że im się na pokój zgodziłem. Jakbym mi się zgodził na pokój, to by było słabo, bo oś będzie tutaj do końca walczyła. O, desantują się, ale to 4 wojska, to ten desant nawet nie wyjdzie, bo do ataku jest potrzebne 7 żołnierzy. No ale widzę, że jakieś zainteresowanie tą wyspą powoli się dzieje. Wenezuela to podbiła. 100% na korzyść obrońców, to znaczy, że mają 100%, dobra. Jaki oni chcą pokój? No i ja i tak się zgodzę, nawet glitcha tutaj nie ma co robić z konferencjami pokojowymi. No i co? Straciliśmy Berlin, Berlin jest teraz polski, tutaj nawet Syria jest w Europie, Honduras, Ekwador, Syrii, więcej Syrii, Wielka Brytania tutaj, Peru, Turcja coś sobie tutaj wzięła, Grecja, Brazylia nawet. A Włochy dalej istnieją? Nie. Czy mi się wydaje, czy ja jestem... Tak, ja chyba jestem jedynym państwem? Nie. Jest jeszcze Japonia, ja, Węgry też, Rumunia też się ostała, Słowacja niezbyt, Finlandia też niezbyt. Co tu jest? To Norwegia? Myślałem, że to Chiny. Ale Peru też tu jest i Wenezuela, ciekawe. Z tych też się nic nie ostało, a Chorwacja 5. No dobra, no to jednak trochę państw jeszcze jednak przeżyło. Są w gorszej sytuacji, no ale przeżyli. No to co? Koniec.